Króla z pierwszym dobrym zrozumieniem, albowiem większość wojsk, a szczególnie pospolitego ruszenia, wpadła w panikę, sądząc, że wojska królewskie wycofują się, zostawiając pospolite ruszenie na pastwę Szwedów. To też do mostu, który był zbudowany przez Polaków na wysokości dzisiejszej ulicy Krasińskiego, czyli można by powiedzieć, że most był w miejscu dzisiejszego planowanego mostu Krasińskiego. Tłoczyło się ogromna ilość wycofujących się wojsk pospolitego ruszenia, taborów, murów obozowych i domów. Także porządna ewakuacja była niemożliwa. Niemniej znaczna część wojsk polskich została w obozie i została na swoich stanowiskach na wydmach praskich, powstrzymując nieprzyjaciela. Na noc z dwudziestego dziewiątego na trzydziestego lipca wojska szwedzkie i brandenburskie rozłożyły się obozem wokół spalonych, rozłożyły się obozem na swoich pozycjach na wydmach praskich. Szwedzi dosyć ostrożnie atakowali pozycje zbyt do przodu, albowiem obawiali się kontruderzenia polskiej jazdy, kontruderzenia, które do zepchnięcia wojsk szwedzkich i brandenburskich w bagna i mokradła w okolicach Bródna i Białołęki. To też atak Szwedów był bardzo nieśmiały, co pozwoliło większości polskich sił.